Witamy Państwa bardzo serdecznie. Przed Państwem zwycięska drużyna pożarnicza O S P Łódź. Jak Państwo widzą, zdarzył się wypadek. Zdarzył się wypadek na terenie Starej Wiśniewki. Przyjechali nasi młodzi ratownicy. To proszę zobaczyć, jak będą udzielać pierwszej pomocy osobie poszkodowanej z samochodu. W tym momencie, jak widać, pierwszy, pierwszy strażak stabilizuje głowę. To jest naj, naj, najważniejsze, żeby nie uszkodzić odcinka szyjnego. Pewnie widzę, że jest jakieś uszkodzenie odcinka pomiędzy kolanem a kostką. Obok, obok miejsca wypadku jest scenka pokazowa z druhem Dawidem. Można zobaczyć, jak nasze dzieci uczą się prawidłowej resuscytacji. Akcja ratownicza idzie bardzo sprawnie. Już osoba poszkodowana jest umieszczona na desce ortopedycznej, czy przymocowana pasami bezpieczeństwa. Już jest, już jest w górze i idziemy, idziemy do zespołu ratownictwa medycznego.
To nie pod koła.
To była nasza taka pierwsza scenka tematyczna. Yy, głównie z zasad udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Za chwilę pokażemy Państwu, co nasze dzieci potrafią yy, w akcji, w której, nas, w której mamy już ogień. Musimy poradzić sobie z rozwinięciem węży, prawidłowym ich podłączeniem. Także ogień już jest. Już odjadą, zaraz zastęp się zmieni i będziemy działać dalej. Druga scenka y, wygląda tak, że y, pan rolnik wracał y, z balotami z pola i no niestety te, te baloty się zapaliły. Nie będziemy słomy palić, bo trochę niebezpieczne. I już, już ruszyli, lecą węże, zaraz będzie komenda woda naprzód. Zobaczycie Państwo, jak oni to szybko potrafią zrobić. No niestety, niestety jak w każdej akcji, no nie wszystko idzie tak, jak powinno iść. No ale wąż został odplątany i woda naprzód.
Pomóż Czarkowi. Julka, pomóż Czarkowi.
Podejdźcie, podejdźcie! Asekuruj go! Wyżej, wyżej, wyżej! Już pojawia się dym, to znaczy, że woda doleciała. Także gasimy, gasimy, aż nie będzie dymu.
Jak widzimy, już ognia nie ma. Zostały tylko ewentualnie jakieś zarzewia. Ale myślę, że maluchy sobie z tym świetnie poradzą.
Trzeba ich dać, nie zgarną. Bo bosaka. Taki mały bosak jakby był.
No. Dawid, Dawid w tym momencie rozgarnął trochę, żeby to poszło nam szybciej. Ale myślę, że naszym maluchom należą się wielkie brawa. Oczywiście, yy, jak w każdej akcji, sprzęt został rozwinięty, no teraz trzeba to posprzątać, tak? Nie zostawiamy nic, yy, bierzemy każdy sprzęt ze sobą do z powrotem. Dzieci, dzieci świetnie zwijają te węże już. Musimy jeszcze poczekać, aż po, po, yy, sprzęt zostanie sprawity dokładnie i wtedy zrobimy jeszcze zbióreczkę, bo nasze dzieci chcą zrobić yy, podziękowanie dla, dla naszych opiekunów, którzy zajmują się tą drużyną. Widzicie Państwo, z ognia nie ma nawet dymu. Wszystko poszło tak, jak powinno być, w pełnym zachowaniu bezpieczeństwa.
Dobra, teraz zrobimy zbióreczkę. Kto będzie chciał sobie, będzie mógł zrobić z naszymi maluchami yy, pamiątkowe zdjęcie. Tak, pięknie, tak, tak, tak. Ładnie się ustawcie. Znaczy nie w jednej, nie w jednej. E, proszę Państwa, chciałbym przedstawić e, opiekunów, którzy zajmują się naszą drużyną. Jest to Dominik Schmidt-Błąd, e, Dawid Kloska i Artur Kaszuba. Ja w tym roku e, niestety im nie mogłem pomóc, no ale jak to jest w pracy.
No dzieciaki, gdzie macie prezent?
Dali. Ania.
W tym momencie nasze dzieci po prostu przekazały podziękowanie na naszym opiekunom. I Szanowni Państwo, jeżeli ktoś z okolicy chciałby się zapisać do, do, do naszej dziecięcej drużyny ochotniczej, serdecznie zapraszamy. Są rzeczy ogłaszane na Facebooku odnośnie zbiórek. Jeżeli ktoś chce i ma, ma jakieś zacięcie do straży, serdecznie zapraszamy.
Nie odwracaj się.
Dziękujemy pięknie. Zapraszamy do naszej zabawy.